Dzień dobry Państwu, Szczepan Jonko, tydzień w 7 minut. Sesja absolutoryjna za nami. Kilka fragmentów z tej sesji będzie jak gdyby ilustracją do tego, co chciałbym skomentować. Oczywiście grupa sprzyjająca pani burmistrz to w zasadzie ci, którzy dzięki poparciu Platformy Obywatelskiej i umieszczeniu się na plakatach obok pani burmistrz uzyskali wasz wybór. Tak się złożyło, ale jest ich tylko 10 i bardzo często biją głową w mur bez żadnych argumentów. No, radny Sęk prosił o opieraniu się na faktach i tak dalej, i tak dalej. No, zresztą posłuchajcie jego wywodu sami.
Panowie wygłaszając, nie mówię wszyscy, wygłaszając tutaj różne rzeczy, poruszając różne sprawy, nie ponosicie odpowiedzialności w ogóle za słowa, które wygłaszacie. Możecie wszystko opowiedzieć. Najważniejsze, żeby to ktoś usłyszał. Pani prezes nie otrzymała najwyższego wynagrodzenia. Zapamiętajmy sobie to raz na zawsze. Jest to tajemnica przedsiębiorstwa. Jeżeli pani prezes będzie zobowiązana do złożenia oświadczenia majątkowego, a będzie, także będziecie mogli sobie to policzyć wszystko i będziecie o tym wiedzieć, bo taka też jest reguła. Osoba, która zatrudniała poprzednio tą panią, wręcz była przeciwna i prowadziliśmy negocjacje, żeby tą osobę udało się podebrać, tak, panu Janowi Połoboczce z Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej. I jest to przede wszystkim osoba, która występuje w imieniu własnym, a nie w imieniu, gdzie jakaś jest zbieżność nazwisk czy
No, ja jestem siłą argumentów powalony. Drodzy Państwo, także szef klubu Forum Obywatelskiej jeszcze przed wiadomym wynikiem głosowań nad tymi trzema bardzo ważnymi projektami uchwał jakoś ani muszu po nim poznać nie można było. I odwoływanie się do tego, że mieszkańcy wybrali w drugiej turze panią Emilię Bury, jest wystarczającym argumentem do tego, aby jej udzielić absolutorium, zatwierdzić sprawozdanie finansowe i wotum zaufania. Wątpliwej jakości to argument, bo jeżeli przyjąć argumentację taką, że trzech konkurentów do fotelu burmistrza uzyskało większą liczbę głosów w pierwszej turze niż pani burmistrz, świadczy o tym, że no, zgody nie było i mieszkańcy tak do końca zadowoleni z rządów pani Emilii Bury nie byli.
Co prawda w drugiej turze pan Pakusz to pokonany przez panią Emilię Bury, ale też nie w stosunku 10 do 1 albo nie wiem z jakąkolwiek wielką przepaścią. Czyli jest w Białogardzie grupa niezadowolonych mieszkańców, których ta przeciwna strona rady w postaci pojedynczych nawet radnych ma prawo się z czymś nie zgadzać. No ale nie, nie, nie. Nie, to wszystko jest polityka. Zresztą posłuchajcie trochę argumentów i tego, że pani Emilii Bury, pani burmistrz nerwy puszczały. Co prawda podejrzewam, że już była skłonna wiedzieć, jak zagłosuje jeden z opozycyjnych, w cudzysłowie, radnych, bo tak z ujęcia kamery wynika, że bardzo w ewidentny sposób się do niego uśmiechała, ale to później.
Naprawdę tego nie widzicie? Kogo chcecie oszukać? Załóżcie może inne okulary, żeby dojrzeć to, co dzieje się w mieście Białogard. Tak jak powiedział tutaj jeden z radnych, czy pani radna Krystyna Leś, swoiste wotum zaufania dostałam od mieszkańców i to jest dla mnie najważniejsze. Widzę, że smutni panowie powrócili z kampanii. Pan Piotr się uśmiecha. Moi drodzy, przyjmę oczywiście wasze głosy sprzeciwu. Niczego innego się nie spodziewałam. Specjalnie się tym nie przejmę, ponieważ dalej będę pracowała na rzecz mieszkańców i rozwoju tego miasta.
Jedną ze spraw, która poruszyła Radę poza absolutorium, poza wszystkim, była nominacja czy zatwierdzenie pani Sylwii Leś na prezesa Zakładu Komunikacji Miejskiej. Argumenty <laughs> poniżej kolan. Ja do pani Sylwii absolutnie nic nie mam, ale po pierwsze już z historii znam taką sytuację, kiedy 5 lat temu pani burmistrz też wyrwała jednego z pracowników wtedy spółki z ZGKiM do Urzędu Miasta, nie bacząc na to, co w spółce będzie się działo, mając to głęboko w nosie. Teraz też no, stwierdzenie, że wyrwali, wynegocjowali, no jak gdyby ukradli dyrektorowi połuboczko pracownika, to jest sukces. No, sukcesem tego nazwać nie można. Mnie co prawda kwota 11 tysięcy nie bulwersuje, ale na pewno jest to awans finansowy, ale jakbym tak dobrze policzył, to nie wiem, czy ilość pracowników Zakładu Komunikacji Miejskiej nie jest czasami mniejsza od ilości pracowników, którzy byli podlegli działaniu pani Sylwii w Zakładzie Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej. No ale co do kompetencji absolutnie się nie wypowiadam.
17 tysięcy pani burmistrz dała, ale przy tej okazji taka krótka wstawka, pani burmistrz argumentuje, jak to jest odpowiedzialna fucha w sensie bycia burmistrzem, urzędnikiem, prezesem, pracownikiem i że ona o nich wszystkich dba, więc posłuchajcie.
Ja oczywiście zawsze chciałabym, żeby było lepiej. Chciałabym, żeby moi pracownicy zarabiali jeszcze więcej. Chciałabym, żeby byli dobrze traktowani przez mieszkańców i oczywiście odwrotnie. Chciałabym, żeby byli docenieni przez radnych, którzy tutaj krzyczą, jak to ważni są pracownicy, a później właśnie dzisiaj dziękujecie im za pracę, żebyście mieli świadomość. To jest wasze podziękowanie, nie dla mnie, tam dźwignę wiele, ale tym ludziom, naprawdę. Oczywiście wszyscy pracujemy, podejmując różne ryzyka i to jest wpisane jakby w bycie, funkcję bycia chociażby burmistrzem i z całym scenariuszem dookoła, również tym politycznym.
No i dba, dba, jak sami widzicie, z pełną determinacją, więc wrzucę kamyczek do tego bagienka. Prezes Inwestparku w oświadczeniu majątkowym za rok 2023 wykazał 202 tysiące dochodu. No właściwie przychodu. Porównałem to z innymi oświadczeniami. Jest to grubo więcej niż pani skarbnik miasta, grubo więcej niż pan sekretarz miasta. Jedynie mógłby się, że tak powiem, pokusić o zwiększenie pensji, dorównując prezesowi Rewiku. Ale już dyrektor Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej ma prawie 20 tysięcy złotych mniej. No, żona radnego jako pracownik i reszta generalnie na umowach cywilnoprawnych, spółka, że tak powiem, bardzo twórcza, bardzo duża i bardzo prężna. Przypominam, że to prezes w czasie, kiedy jeszcze byłem radnym, wyjawił albo przekazał nam informację, że w kontrakcie ma zapisane korzystanie z samochodu na dojazd z Koszalina do Białogardu. Rewelacja. A teraz publicznie chciałbym zadać pytanie, skoro pani burmistrz tak dba o prezesa Inwestparku, to dlaczego dba tak słabo na przykład o dyrektora Połuboczko, który ma mniej, a zadania jego są ogromnie większe niż prezesa Inwestparku. No i nadal podtrzymuję, kiedy kończy się kontrakt prezesowi Inwestparku, a jeżeli się skończył, to czy został zawarty nowy i na tych samych zasadach. Nie nazwałbym to fuchami dla psiapsiółek, ale generalnie Transparentnością, przejrzystością, jakąkolwiek logiką, o którą prosił zarówno radny Kołacki jako ciąg logiczny, czy radny Sęk jako fakty, więc chciałbym wyjaśnienia logiki tych faktów. 202 tysiące złotych rocznie przez kadencję 1 000 000 złotych więcej niż sekretarz miasta. Prawidłowość jakaś? Ja jej nie widzę. Rozliczenie z pracy? Żadne. Może delegat radny Karol Pietrzak wreszcie przyjrzałby się jako współudziałowiec tej spółce, bo Stowarzyszenie Inicjatyw Społeczno-Gospodarczych jest współudziałowcem tej spółki. Wracając do innych rzeczy. Pani burmistrz chyba trochę poniosło. Koncyliacyjne to w ogóle nie było. Jeżeli nie wytrzymuje ciśnienia naporu strony przeciwnej, na co powinna liczyć, bo przecież miłości tam nie było, nie ma i chyba nie będzie. Co ładnie podkreślił radny Czurko. Posłuchajcie.
Tak to wygląda. Natomiast tak z boku przyglądając się, muszę się przyłączyć do <laughs> głosu pana Karola. Niedobrze wróży w przyszłości jakaś brak koncyliacyjności ze strony grupy trzymającej władzę. Specjalnie przytaczam słowa autora, już wśród nas tutaj nie ma, ale to bardzo mądre, ponieważ takie zachowanie, jak parę osób tutaj zaprezentowało, to nie będzie dobrze, proszę państwa. Z tej strony akurat, tak jak wy to nazywacie opozycji, nie padło słowo żadnej krytyki pod żadnym adresem żadnego z was. Żadne. I to, co robicie, nie wpływa na atmosferę. Wręcz bym chciał powiedzieć, że mogę się za chwilę zastanowić, co robić. I tak szereg osób, które tutaj siedzi, bo się wstrzymują. Na razie się tylko wstrzymują. Także miejcie na uwadze to, że pycha i butak, jak to się ładnie mówi, kroczy przed upadkiem. A na razie na tej państwo drodze jesteście. Kieruję do wszystkich osób, które zabierały głos, że uważajcie państwo, co robicie. Mieszkańcy wybrali tak panią burmistrz, ale to nie znaczy, że na 5 lat. Miejcie powagę sytuacji, że też są mechanizmy zabezpieczające przed jak gdyby przerostem treści nad formą. Szanujmy się wszyscy i myślę wtedy będzie to 5 lat merytorycznie przepracowane, bo Po to też mieszkańcy wybierają radnych, żeby się nie denerwować, że coś jest niezrobionego albo czekają na mieszkania, czy czekają na chodniki, ulice. Gratuluję osobom, które mówią, że tak wspaniały budżet, że taka ciężka praca, 2 lata, no niewybrednie atakowały. Być może to jest związane z, jak to tam u koników można dziś przeczytać, że będzie to osoba, być może nawet zastępcą burmistrza. I teraz wychwala. Pamiętajcie, że mówicie Państwo rzeczy i słuchają to osoby, które już słuchały Was. To tylko tyle. Dziękuję bardzo. Głosujemy tylko, kwitujemy sprawozdanie z wykonania budżetu, tak? Także życzę sukcesów tym, którzy będą głosowali, obojętnie jak.
No, nie będę sobie przypisywał, bo nie ja jestem autorem skrótu Grupa Trzymająca Władzę, ale miło, że pan Wiesław to przypomniał. No i zapowiedział coś takiego, że władza może się zmienić, a to już jest jakiśkolwiek sygnał. No, co mam wam powiedzieć? Sesja generalnie smutna. A teraz jak... Właściwie to mógłbym to powiedzieć bezczelnie. Mają szczęście, że radnym nie zostałem. No co prawda nie załapałem się na plakaty z panią burmistrz, tak jak na przykład radny Kamil Sęk, gdzie jego kampania była prawie żadna, ale wystarczyło, że występował na plakatach z panią burmistrz, czy z uśmieszkiem Platformy Obywatelskiej. No, zaryzykowałem, mi się nie udało, ale hipotetycznie mogę powiedzieć, że mają szczęście, że tym radnym nie zostałem. Bo cóż mógłbym w sesji absolutoryjnej powiedzieć? No mógłbym zapytać o TBS, mógłbym zapytać, co z warsztatami terapii zajęciowej, mógłbym zapytać, gdzie oszczędności CUW-u, a chodzą plotki, że może ulec likwidacji. I jak mogę, tak z pełnym zaufaniem walczyłem o nieruchomość Grunwaldzka 44, ale miasto zrezygnowało z roszczeń w stosunku do tej spółki, która, taki był mniej więcej przewód sądowy, według miasta korzystała bezprawnie z tej nieruchomości. No ale pani burmistrz odpuściła i na dodatek panią Anię wpuściła na listy wyborcze. Pełne zaufanie, transparentność, jawność. No i potem to bokiem wyszło. O politycznych konsekwencjach rozpowiadać się nie będę, bo to trochę dzięki działalności politycznej pani burmistrz w powiecie może się Platforma co najwyżej pouśmiechać, popozować do zdjęć i bić głową w mur. No, życzę skutecznych uderzeń. Więc Jedna niespodzianka była. Głosem pana Wiesława sprawa przeszła. Radość powszechna, ale to źle wróży na przyszłe absolutorium, bo jeżeli tak dalej pójdzie, to podejrzewam, że spokój, wyważenie pana Wiesława będzie poddane wybitnej próbie. Z drugiej strony się cieszę, że nie uległ presji jak gdyby grupy opozycyjnej w stosunku do pani burmistrz i zagłosował tak, jak chciał, bo ma do tego prawo. Ja mam w nosie jakieś kluby, forum łączy, otwarty. Przecież to jest paranoja. Co to decyzje grupowe? Wy wybieraliście kluby radnych, czy wybieraliście radnych? Wybieraliście pojedyncze jednostki, czy grupy trzymające władzę? Ja tego absolutnie nie aprobuję. Teraz na koniec drobna wrzutka. Za chwilę wypowiedź radnego Szyszlaka. Jak głosował, możecie cały czas cofnąć sobie i podejrzeć wyniki głosowań, które tutaj na planszy wam przedstawiam. Zwróćcie uwagę, jak głosował radny Borkowski i jak głosował pan Wiesław. Proszę bardzo. No, bez komentarza. Przyszły zastępca burmistrza Paweł Szyszlak. Jego wypowiedź właśnie teraz do wysłuchania.
Zmienia. Ja od 2010 roku nieprzerwanie w samorządzie. Pani burmistrz jest moim drugim burmistrzem. Nie, czasami nie było słodko, ale jeśli chodząc, tak jak i poprzednik, pan Bagiński, tak jak i pani burmistrz, zawsze w tym absolutorium trzeba było znaleźć tą taką rzecz, która obrazuje też nie tylko na to, czy my lubimy burmistrza, czy my go nie lubimy, ale też doceniamy tą ciężką pracę wszystkim państwa, którą wykonujecie na co dzień. Drodzy
No różnie między nimi było, no na tyle różnie, że wystartował jako konkurent do fotela burmistrza. Utopił w tym prawdopodobnie dużo kasy, ale to jego pieniądze, więc ja nie wnikam. Ale wynik kompromitujący praktycznie no, był skazany na poparcie pani Emilii Bury, no bo poparcie Piotra Pakuszto znaczyłoby prawdopodobnie przegraną Emilię Bury. Czy jest jakiś deal w tym? No jest. Nie ukrywam, jasny, przejrzysty, czyli coś za coś. Nie podważam kompetencji Pawła Szyszlaka, ale mam nadzieję, że jak był radnym, to mi praca jego żony nie przeszkadzała, ale jak będzie zastępcą burmistrza, przeszkadzać mi będzie. Prawnie nie ma się do czego przyczepić, ale tak troszkę będzie to wyglądało mało smacznie. I mam nadzieję, że jako zastępca burmistrza przypilnuje i da nam znać, co w spółce Inwestpark jako były delegat, w cudzysłowie wyrzucony z tej funkcji, ma do powiedzenia, już pełniąc funkcję wiceburmistrza. No i to w zasadzie można by powiedzieć na tyle. Sesja już następna niebawem, króciutka, no bo oni się zmęczyli. Muszą mieć dwumiesięczną przerwę, bo oni ciężko pracują za naprawdę niewielkie pieniądze. Dla przypomnienia, pani burmistrz dochodem rocznym przekroczyła już 240 tysięcy złotych. Niewiele, no pewnie, że niewiele. Da się żyć, no. A teraz będą robić wszystko, żeby być bliżej ludzi. Nic na razie nie wiem o działaniach miasta. Wszystko pozostaje w sferze kampanijnej. I jak to pani burmistrz niegrzecznie powiedziała, smutni panowie, ja bym powiedział smutne panie i panowie. Pozostali radni poza reprezentantami klubu nie mieli nic do powiedzenia. A uwagi pani Krystyny Leś a propos prac komisji, no pani Krysiu, nie będę przypominał, jak było w poprzedniej kadencji. Komisja Budżetu i Finansów potrafiła się zbierać na 15 minut, a pani zastępca burmistrza, pani Siwek, z rewelacyjnym wynikiem do Europarlamentu, gratuluję, w cudzysłowie kompromitacja, potrafiła mi na komisji odpowiadać, że nie będzie odpowiadać na moje pytania radnego, a dlaczego nie, bo nie. I widzi pani Krysiu? Można nie, bo nie. A już przypominam to, że grupa trzymająca władzę w poprzedniej kadencji głosowała tak, jak chciała pani burmistrz. Dlaczego? Tak, bo tak. No sami te standardy żeście budowali i nie obrażajcie się na demokrację, bo sami żeście ją wywrócili do góry nogami. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego i słuchajcie, na absolutorium się świat nie kończy, na zaufaniu również, wybory za 5 lat i zasnęliście. Już zasnęliście pod wyborach, guzik was to obchodzi, bo jest sezon grillowania. I słusznie, a mnie przez 5 lat obchodzić będzie. I będę was zanudzał swoimi odpowiedziami.
Ale nie dajcie się ogłupić. Włączcie myślenie, nie łykajcie wszystkiego jak żaby, bo to często jest tani PR, głupkowate żarty, a merytoryki w tym tyle, co brudu za paznokciami. Pozdrawiam i do przyszłego tygodnia. Zbliża się gorący tydzień, więc w najbliższy tydzień, króciutki tydzień, w 7 minut grillujemy, odpoczywamy, a młodzieży życzę wspaniałej wakacji. Radnym też. Tylko pochwalcie się na Facebooku, gdzie byliście: Turcja, Chorwacja, może gdzieś dalej. No bo diety zmniejszyć się nie da. I to właśnie jest ta smutna wiadomość. Zrezygnuję z wprowadzenia uchwały obywatelskiej, ponieważ po rozmowie z kilkoma radnymi aprobaty na to nie będzie i nie będę wystawiał, że tak powiem, nie będę próbował się wystawiać na zarzut, że pcham się na afisz. No bo jaki sens jest wprowadzać uchwałę pod obrady sesji, wiedząc, że 95% radnych, a może nawet i więcej, nigdy tej uchwały nie przegłosuje. Szkoda czasu, szkoda energii, wykorzystamy ją w innych punktach i w innych miejscach. Plotka na koniec? Fantastycznie. Zapowiadają się podziały w Platformie i to tej lokalnej. Ja im będę kibicował, no bo jak się nic nie robiło, to trzeba coś wywalić do góry nogami i zbudować od nowa. Pozdrawiam, do przyszłego tygodnia.